Cześć, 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 witam Was serdecznie, nazywam się Mariusz Hendzel, a to jest kanał Liczy się Transport. Bardzo dużo zadajecie pytań, jak zacząć w tej branży, bo obserwujecie różne ruchy w tym segmencie i jest to tak naprawdę temat na biznes, a jak mówiłem na naszym pierwszym odcinku inauguracyjnym, na tym kanale też rozmawiamy o biznesie związanym z rozliczaniem kierowców, o biznesie transportowym. To jest bardzo ważne, bo przecież tu wszystko to są pieniądze i te pieniądze i dla kierowców, i dla księgowej kadrowej, i dla właściciela firmy transportowej, i dla firm, które obsługują tą branżę dookoła, też jest bardzo ważne. Dzisiaj odcinek bardzo troszkę emocjonalny, troszkę też myślę ciekawy dla osób, które zastanawiają się nad tym biznesem, czy wejść, czy zmienić pracę, czy rozwijać się wewnątrz firmy, żeby stać się pracownikiem, który jest niezastąpiony, albo jest doceniony, albo chciałby dostać podwyżkę. Czyli jak dopasować się do rozliczania kierowców, co powinna wiedzieć osoba rozliczająca czas pracy kierowców, jakie z tym są związane niebezpieczeństwa, jakie są związane benefity, jak tutaj sympatycznie do tematu podejść. Zaczynamy. Słuchajcie, nazywam się Mariusz Hendzel i ja zajmuję się tym tematem od prawie 20 lat, a myślę, że już chyba nawet więcej. Nie, no prawie, prawie 20 lat, bo 20 będzie w przyszłym roku. Więc jeżeli byśmy sobie tutaj policzyli te wszystkie elementy, to liczba zmian w przepisach, jakie ja mógłbym wypisać na ścianie, to jest naprawdę kilkadziesiąt. Czy to było wejście w życie tachografów cyfrowych, czy to było wejście w życie zmian z pakietem <laughs> mobilności ostatnio. To są takie najbardziej, myślę, kluczowe rzeczy. W tak zwanym międzyczasie było dużo różnych zmian, przepisów drogowych, sposobów podejścia do kontroli, przepisów płacowych, zasad zmiany licencjonowania. To wszystko tak się właśnie poukładało, że ten segment, ta branża transportowa i ten właśnie układ obsługi firm transportowych wygenerował bardzo dużą gałąź gospodarki. Ja osobiście znam około 300-350 specjalizowanych firm, które rozliczają czas pracy kierowców. Natomiast w kilkudziesięciu tysiącach firm transportowych i produkcyjnych pracują w ogóle ludzie, którzy wewnętrznie rozliczają czas pracy kierowców i to są naprawdę eksperci, specjaliści. To jest bardzo konkretny już zawód, nisza, tak to nazwijmy. I zadaje się czasami pytania, wchodząc na rynek pracy, rozpoczynając swoją podróż jakby życiową, jak zacząć liczyć czas pracy kierowcy, jak na tym zarabiać. No właśnie, czy to jest temat trudny? Nie jest trudny. Wymaga po prostu otwarcia umysłu. Nie ma na to szkoły, nie ma na to studiów, nie ma na to fizycznie jakiegoś takiego konkretnego kursu, który mógłby Was przygotować od A do Z, dlatego że to jest tak dynamiczny element, tak dynamiczna branża, że trzeba tutaj założyć z góry, że będzie cały czas potrzeba się uczyć. Cały czas będzie potrzeba aktualizować wiedzę oraz wiedza zdobyta rok, 2 czy 3 lata temu nie będzie na przykład zawsze aktualna. I dlatego to jest bardzo bliskie działom kadr i płac, że to jest bardzo podobny układ, że przepisy płacowe, podatkowe zmieniają się co jakiś czas na pewno i w przepisach rozliczania czasu pracy kierowców też jest sporo zmian. Co trzeba zatem umieć? Myślę, że takim podstawowym elementem, który pomoże Wam zacząć ten biznes i rozpoczynać współpracę, albo właśnie przekwalifikować się wewnątrz firmy, żeby swoje stanowisko zmienić na lepsze, na inne, na bardziej dochodowe albo być bardziej unikalnym, to jest temat poznania zasad zatrudniania pracowników, czyli kodeks pracy, umowy zlecenia, jak to się przygotowuje, przygotowywanie takich umów, obsługa tego typu elementów. To będzie podstawą, dlatego że kierowcy w bardzo dużym zakresie zatrudnieni są na umowie o pracę, ale zdarzają się kierowcy, którzy są również na umowie zleceniu, szczególnie w pierwszych miesiącach współpracy, no tak zwanym okresie próbnym, ale nie oszukujmy się, to jest po prostu metoda na to, żeby sprawdzić, szybko zatrudnić, ewentualnie szybko tą umowę zakończyć bez potrzeby badań lekarskich, różnych tego typu obciążeń formalnych i merytorycznych. Tak ta branża działa, tak te firmy funkcjonują, nie ma się co obrażać, tak po prostu jest. I ta świadomość już jest pewnego rodzaju dobrym elementem. Jeżeli teraz zastanowicie się, jakie kompetencje powinna posiadać osoba, która zaczyna pracę albo chciałaby do takiej pracy aspirować, to tutaj jest dużo analityki. Tutaj dużo jest matematyki, więc Excel, więc takie formuły, zrozumienie, jak te zależności między liczbami się pojawiają. Na pewno będzie kwestia rozmawiania o kwotach brutto, o kwotach netto, czasami się pojawi zrozumienie podatku, czasami się pojawi sumowanie kar w mandatach, jeśli chodzi o drogowe przepisy. Również obsługa komputera. Nie mówię w bardzo podstawowej wersji, bo każdy, myślę, ma coś innego na myśli, ale taki element obsługi aplikacji, obsługi internetu, <laughs> obsługi wyszukiwarki Google, żeby można było znaleźć jakieś przepisy, wyszukać jakieś zmiany w prawie, ewentualnie poszukać informacji u ekspertów, którzy takie informacje publikują, na przykład na YouTubie, jak tutaj, to będzie na pewno elementem, który się przyda. A zatem nie da się tutaj wejść z ulicy, nie mając pojęcia o jakichś takich elementach nowoczesności, IT, komputerów i oprogramowania, ale z drugiej strony nie wymaga to wcale jakichś wielkich studiów doktoranckich z obsługi statków kosmicznych albo jeszcze tego typu elementów. Zatem spokojnie, dacie radę. Więc jeżeli chcielibyście jeszcze w to wejść, to kolejnym elementem, który się pojawi, to będzie przepisy drogowe. Nie muszą być one dla Was idealnie poukładane, że musicie każdy przepis drogowy, transportowy, CMR-kę, sposób załadunku, zabezpieczania ładunku, uzyskiwania licencji znać, ale świadomość, jak ta branża funkcjonuje, jakie są patologie w tej branży, jaka jest ciemna strona tej branży, że niestety, ale jest tutaj dużo różnych takich szarej strefy, że nie wszystkie informacje są do końca spisane, zlecenia to są bardzo często na telefon robione, albo ktoś komuś nie zapłacił, albo jakby To jest branża bardzo, bardzo mobilna, bardzo dynamiczna. Nie ma tutaj super spotkań między kontrahentami. Dość dużo rzeczy się dzieje na różnego rodzaju kontakcie spedycyjnym. Przesyłanie dokumentów jest przez internet, zeskanowane, mniej lub bardziej czytelne, na czas albo nie na czas. To różne rzeczy się dzieją i świadomość, że nie jest to najpiękniej sformalizowana branża, pomoże Wam w tym jakby uczestniczyć. Jeżeli nie oczekujecie idealnej branży, to tak, to jest to miejsce. Nie da się tego poukładać bardzo formalnie, bo zasada praktyczna jest taka, że to dużo jest ruchu, dużo ludzi bierze udział w tych procesach i trzeba po prostu dużo wątków potrafić łączyć. Jeżeli ktoś oczekuje idealnego stanowiska pracy, to niech szuka dalej. Co jeszcze? Programy do liczenia czasu pracy kierowców. Jest ich na rynku kilka. Ważne, żeby również podejść do tematu w ten sposób, że to ma być narzędzie, które Wam ma pomagać w pracy. Czyli poznajcie wszystkie, potestujcie. Z tego co wiem, większość tych programów ma wersję demo, ma wersje trialowe, żeby sobie bezpłatnie ściągnąć, popróbować policzyć, poklikać, przyzwyczaić się. Oczywiście do tych programów potem są szkolenia, wdrożenia i zawsze myślę, że producent każdego programu Wam w tym chętnie pomoże, bo taka jest jego rola i taka jest jego praca i to ma w ofercie, ale na pewno będzie osoba, która liczy czas pracy kierowcy, musiała w takim programie się poruszać. Ten program oznacza, że wczytujecie pliki z komputera, które przychodzą mailem, tak zwane pliki DDD, czy pliki z odczytów tachografów i kart kierowców. Różnie to się nazywa. Zdolność dopasowywania slangu do tego, co chcemy wiedzieć i usłyszeć, też się przyda. Czyli jeżeli potraficie przerzucać się, rozumieć drugą stronę, wsłuchiwać się w tego, jak ktoś spłyca i skraca komunikaty, to Wam pomoże, bo kierowcy mówią bardzo takim prostym swoim wewnętrznym slangiem typu pauza, odpoczynek, tutaj zrzutka, tam tachograf, a tu karta kierowcy, a tam jazda na aucie, albo jeszcze w jakimś innym, na aucie w rozumieniu nie na samochodzie, tylko na aucie, czyli w trybie tryb aut. Gdzieś też na tym kanale znajdziecie informację, że na czym polega taki tryb jazdy. Stała nauka o tym, jak kierowcy pracują, zrozumienie ich technik pracy, zrozumienie, że na drodze się zdarzają różne elementy nieprzewidziane, spóźnienie na załadunek, brak możliwości powrotu w terminie, odpoczynek tygodniowy czy odpoczynek dzienny, dojazd do parkingu, pewnego rodzaju przekroczenia, pojawiające się wyjaśnienia na wydrukach, takich paragonach z tachografu. To jest codzienność i dla osób, które lubią wyzwania, lubią dynamikę w pracy, jest to idealna branża. Jest to idealna przestrzeń, żeby rzeczywiście się tutaj rozwijać, żeby się douczać, rozwijać swoją wiedzę, być ekspertem i rzeczywiście wtedy nawet można tym konkretne pieniądze zrobić. Ja osobiście polecam. To jest kanał o biznesie, więc nie ma tutaj co ściemniać. Jest to rzeczywiście gałąź biznesowa. Jak już poznamy tak naprawdę te podstawy i trochę z przepisów płacowych, i trochę z przepisów drogowych i połączymy to w formie aplikacji komputerowej, to zapytacie się, czy tu się da rzeczywiście Tu coś narobimy się, czy rzeczywiście trzeba dużo pracować non-stop, czy tu się nosem po ziemi jedzie. Aż tak źle nie ma. Pamiętajcie, że to jest taka sama branża płacowa, jak i w każdym innym segmencie, czyli wynagrodzenia najczęściej są przeliczane, wypłacane typowo 10 dnia miesiąca, czyli do 10 bardzo często jest taka spinka, trzeba zebrać dane, zamknąć miesiąc, poukładać te elementy, dużo rozmawiać z kadrami, płacami, nieobecności, urlopy chorobowe, kierowcy przysyłają dokumenty. W drugiej połowie miesiąca jest rzeczywiście lżej i to też jest ważna informacja. Więcej skupienia czasu i swojego zaangażowania na początku miesiąca w te zadania. Natomiast rzeczywiście w drugiej części miesiąca tych zadań jest troszeczkę mniej i można ten swój czas wykorzystać jeszcze na inne zadania, inne obowiązki. I rzeczywiście bardzo często bywa tak, że rola rozliczającego jest połączona z menadżerem transportu, ze spedytorem, z kierownikiem działu, z odczytywaniem tachografów, ze szkoleniami dla kierowców, z przygotowaniem dokumentów, z różnymi elementami, bo rzeczywiście tutaj tej pracy nie ma aż tak dużo, a jak mamy jeszcze dobre narzędzie do obsługi, które nam pomaga, czyli większości elementów nie robi się ręcznie, tylko odpowiednio kontroluje maszynę, no to w dzisiejszych czasach, kiedy mówimy o sztucznej inteligencji, o AI-ach, o innych czatach GPT, warto pamiętać, że te systemy już automatyzują bardzo mocno rzeczy. Współpraca z działem księgowości to jest wyzwanie, ale też nie jest niemożliwe, bo pamiętajmy, na każdym etapie pracują ludzie, którzy po prostu chcą, żeby z nimi ktoś porozmawiał i umiejętność komunikacji, umiejętność wyszukiwania potrzeb i ułatwiania życia tej drugiej osobie jest też elementem, który daje satysfakcję, radość i tutaj jakby pewnego rodzaju elementy takie społeczne, funkcjonowania, empatii też się przydadzą. Jeżeli macie pytania, chcielibyście zobaczyć, jak to wygląda w praktyce, piszcie pod tym odcinkiem komentarze. Myślę, że będzie taki moment, kiedy nawet tutaj będę w stanie Wam pokazać taki bardzo krótki proces od wczytywania plików, komunikacji z kierowcą przez analizę wykroczeń. To może być bardzo ciekawy, myślę, temat, żeby oglądać, zobaczyć, poukładać i podyskutować na ten układ. Żebyście też zobaczyli, jak wygląda dokładnie taki godzina z życia rozliczającego, czy dzień z życia osoby rozliczającej. Nie przerażajcie się, to jest bardzo fajna, bardzo fajna praca, bardzo przyjemna, chociaż czasami stresująca, bo presja czasu, element wyliczenia wynagrodzeń i odpowiedzialność. I to zostawiłem na koniec, bo odpowiedzialność za cudzą pracę, za cudze wynagrodzenia, za cudzy kredyt, za to, że ktoś utrzyma swoją rodzinę, jest tym, co powinno przyświecać Wam, żeby być tutaj na tym poziomie bardzo uczciwym i transparentnym. Ta branża i ta część ma dużo złej Ta część jakby rozliczeniowa ma dużo takiej złej marki, dużo złej prasy, że płaci się pod stołem, że ktoś kogoś gdzieś nie do końca dobrze zrozumiał, że skomplikowaność przepisów wykorzystuje się po to, żeby no nie do końca wszystkie elementy dobrze płacić. Ja mam taką ambicję, żeby to zmienić, ja mam taką ambicję, żeby Wam pokazywać te wszystkie złe rzeczy, ale również na nie gotowe rozwiązania. No więc uczciwość i taka odpowiedzialność polega na tym, żeby jeśli widzicie, że coś jest źle robione, to po prostu się na to nie zgadzacie, robicie to dobrze i warto tutaj w tym miejscu postawić na swoim. Dlatego też jeszcze jedną kompetencją, jeszcze jedną umiejętnością, którą warto mieć, to taka umiejętność postawienia się przeciw złu, które może się czasami dziać. Niech ta branża będzie lepsza i z tym elementem Wam zostawiam. Jeżeli macie ochotę, klikajcie w dzwoneczek, klikajcie w subskrypcję, udostępniajcie ten odcinek, inne również. Zapraszam za tydzień, do zobaczenia. Cześć.